Kolejny krok w stronę drugiej ligi uczynili piłkarze częstochowskiego Rakowa. Dziś na własnym boisku nie sprostali jedenastce Ruchu Chorzów. Już na początku spotkania kardynalny błąd popełnił Jaromir Wieprzęć. Dał się ograć Sergiuszowi Wiechowskiemu, który następnie został sfaulowany w polu karnym przez Matuszka. Pewnym egzekutorem rzutu karnego okazał się Maciej Mizia. Jeszcze przed przerwą częstochowianie mogli wyrównać. Szopa otrzymał dokładne podanie od Kiełbowicza, ale dwukrotnie jego strzały obronił Mirosław Dreszer. Po przerwie scenariusz powtórzył się. Kilka minut po wznowieniu goście zdobyli drugą bramkę. Piotr Włodarczyk wykorzystał sytuację sam na sam z Matuszkiem i było zero do dwóch. Tym razem jednak Raków odpowiedział golem. Pikuta wpadł na pole karne z prawej strony boiska, dokładnie dograł do Szopy, a ten strzałem głową pokonał Dreszera. Gospodarze próbowali jeszcze zmienić niekorzystny wynik, sugerowali nawet, iż faulowany w polu karnym był Bogdan Pikuta. Sędzia był jednak odmiennego zdania. Raków Częstochowa, Ruch Chorzów jeden do dwóch.